Gdy grozi bieda lub za często cię odwiedza pech Nie łam się kolego i weź głęboki tech. Hej, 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 zaraz będzie lżej Braci koala para, to pomoc się postara Braci koala para, co nigdy nie nawala W na każdej chwili złej Bracia koala Samolot Jasia O, widzę, że ktoś miał urodziny. Ale sądząc, po zniszczonej dekoracji, było to dość dawno temu. Biedny Jaś spodziewał się prezentu od Cioci Mani, ale prezent do dzisiaj nie dotarł. Urodziny Jasia były dawno temu. Wiem, a prezentu od cioci Mani wciąż nie ma. Jestem pewien, że go dostanie. Ciocia Mania to ulubiona ciocia Jasia. Ciocia Mania to jedyna ciocia Jasia. To prawda? Jasiu, jesteś w domu? O, dzień dobry, Jasiu. Grześ! Cześć, Cześć Gziosi! Witam wszystkich. Przyniosłeś coś? Tak, specjalną paczkę dla Jasia. Proszę bardzo. Och, to mój prezent dotarł. Dziękuję, Grzesiu. Wybacz, że dotarł z opóźnieniem. Mam nadzieję, że się nie martwiłeś. Miałem dużo pracy. Otwórz go, Jasiu, szybciej i zobaczymy, co jest w środku. O! Model samolotu. Ojejku! I to Twój prezent, Jasiu. O, co to jest? Zdalne sterowanie. Och, wiedziałem. Wiem wszystko o modelach samolotów. Jasiu, mogę ci pomóc go złożyć? Raczej nie. Dziękuję. Hmm, może chciałbyś, żebym ci pokazał, jak on lata? Nie, dziękuję, Franiu. Mogę ci pomóc pomalować? Proszę, proszę. Nie, dziękuję, Mysiu. Nie potrzebuję pomocy. Ale zabawniej jest robić coś wspólnie, prawda, Franiu i Beniu? Cóż, myślę, że. Nie sądzę. Ciocia Mania zawsze przysyła mi świetne prezenty, ale ten jest najlepszy. To ja. Wracam do swoich obowiązków. Cześć wszystkim. A. Dobrze to zrobiłem? Wkrótce Jaś zdał sobie sprawę, że chyba nie wie za dużo o modelach samolotów, zwłaszcza jeśli w grę wchodzi ich składanie. Jeśli potrzebujesz pomocy, jestem dobry w sklejaniu. Nie dziękuję. Chociaż sklejanie modelu okazało się dość trudne, Jaś postanowił nie korzystać z niczyjej pomocy. Jeśli potrzebujesz pomocy, jestem dobry w składaniu elementów. Nie dziękuję. Jaś nie chciał korzystać z pomocy, zwłaszcza teraz, kiedy wszystko zaczynało do siebie pasować. O. No, prawie. O. O. Jasiu, ja naprawdę dobrze maluję. Może chcesz, żebym pomogła ci pomalować samolot? Nie, dziękuję. Jaś oczywiście uważał, że nie jest mu konieczna pomoc przy malowaniu. Miło jest komuś pomagać. Hmm. Skończone! Hmm. Mam nadzieję, że ja ślepiej pilotuję samoloty niż je maluję. Mhm. Mm Skąd to się tu wzięło? Przepraszam, Alu! O! do pełna Zosiu. Dobrze, Szymku. Spójrz! Ojej! Ha, świetnie! Albo to jest duży samolot bardzo daleko, albo mały samolocik bardzo blisko. Raczej to jest mały samolocik bardzo blisko. O! Jaś doskonale się bawi swoim samolotem. Tak, rzeczywiście. Ja też chciałabym się pobawić jego samolotem. My, My też. A -a -ha -ha! Jasiu, co się stało? Patrzcie. Uciekaj, Jasiu! Co się zniszczył? Przykro mi, Jasiu. Nie wygląda dobrze. Z pewnością nie, ale uda nam się go naprawić. Pomogę! Dobrze, Mysiu. Jak się czujesz? Popsułem swój samolot, już nigdy nie poleci. Rzeczywiście, nie wygląda dobrze. Wydaje mi się jednak, że coś na to poradzimy. Naprawicie go. Jestem tego pewien, ale będziemy musieli pracować razem. Ja, Benio i mysia. I ja też mogę pomóc. Oczywiście, że możesz. Dobrze jest pozwolić innym, żeby Ci pomogli. Hmm. A my chcemy Ci pomóc. Dobrze. I tak, wszyscy zabrali się do pracy. Dzięki wspólnej pracy samolot Jasia wyglądał jak nigdy dotąd. Następnego dnia przyjaciele nie mogli się doczekać, żeby go wypróbować. Jaki piękny dzień! O, co za noc! Dobrze, Jasiu, teraz sprawdź jak laka. Tak, bardzo dziękuję. Nie ma za co. Zawsze do usług. W końcu jesteśmy, jesteśmy tu, dłużej, żeby pomagać. pomagać. Franiu! Tak, Jasiu? O co chodzi? Może dałbyś mi kilka lekcji pilotowania mojego samolotu? Jeśli potrzebujesz. <laughs> Sądzę, że tak. Myśli si też się przydadzą. Mnie? Będę mogła pobawić się twoim samolotem? Tak. I franio i Benio. Będzie wesele, jeśli razem się pobawimy. Racja, Jasiu. zrozumiał, że czasami warto skorzystać z czyjejś pomocy. Zwłaszcza, kiedy ma się takich przyjaciół jak Mysia i bracia Koala. To cudenko Jasiu. Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa, reżyseria Dorota Kawęcka, dźwięk Wiesław Jurgała, montaż Danuta Rejewska, dialogi na podstawie tłumaczenia Agaty Kubasiewicz, Ewa Pugar, tekst piosenki Andrzej Brzeski, opracowanie muzyczne Piotr Gogor, kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Mieczysław Morański, Łukasz Lewandowski, Paweł Szczesny, Katarzyna Tatarak, Jarosław Oberek, Katarzyna Łaska, Monika Wierwicka, Dariusz Odija i inni.